Zgłosiła się do mnie klientka, która wzięła kredyt w Aliorze. Wzięła ten kredyt w dwa tysiące siedemnastym roku. Miała dobre serce, bo chciała pomóc koleżance, przyjaciółce. Już jej nie ma. Przyjaciółka potrzebowała pieniędzy, więc poszły do pośrednika kredytowego, który pomógł im uzyskać kredyt. Wzięła osiemdziesiąt pięć tysięcy. Przynajmniej tyle jej się wydawało, że wzięła, bo bank tej szczodrobliwości i chęci pomocy dopisał jej pięćdziesiąt dwa tysiące sto czterdzieści pięć złotych i dziesięć groszy prowizji. Stanowi to sześćdziesiąt jeden procent wziętego kredytu. Tak naprawdę pani Zosia nie wie, ile zapłaci tej prowizji, bo nie ma szklanej kuli. Kredyt jest oprocentowany według zmiennej stopy oprocentowania. To nie jest ważne, w jakiej wysokości, bo nie będziemy tutaj liczyć, ile pani Zosia ma do odzyskania. Ważne jest to, że klient musi znać swoje koszty na początku umowy, a nie, że ma sobie liczyć. Gdyby było jeszcze na oprocentowaniu stałym, mogłaby to sobie policzyć, ale to nie jest obowiązkiem klienta. Klient ma znać cenę na początku. Panie prezesie Związku Banków Polskich, czy to jest przecinek? sześćdziesiąt jeden procent wartości kredytu prowizja? To już nie jest przecinek, to jest poważne naruszenie umowy. To jest wykorzystanie strony mocniejszej banku przeciwko stronie słabszej klientowi. Z tym należy iść do sądu. Pomijam fakt, że początkowo przyjaciółka spłacała ten kredyt, a teraz pani Zosia została z tym kredytem sama. I sama musi to spłacać. sto trzydzieści siedem tysięcy, a wzięła osiemdziesiąt pięć. Jakim podłym bankiem, jakim podłym pośrednikiem trzeba być, żeby wykorzystać tą sprawę i dowalić klientce pięćdziesiąt dwa tysiące prowizji. Jeżeli i ty masz podobną sytuację, skontaktuj się ze mną, bardzo chętnie tobie pomogę.